Szanowni i drodzy Państwo, którzy przybyliście dzisiaj na ten nasz osiemnasty, jubileuszowy osiemnasty Świętokrzyski Młodzieżowy Championat Koni Małopolskich. Cieszę się bardzo, że przy tej łaskawej pogodzie jest nas tak spora grupa i myślę, że to jest zwiastun i początek, ale jednocześnie kontynuacja atrakcji, które dzisiaj są naszym udziałem.
To już osiemnasta yy, osiem,
Edycja Czempionatu Koni w Opatowcu.
która za kadencji tego wójta.
No siódma za kadencji.
Czyli podjąłeś decyzję o tym, żeby kontynuować.
Czy nieroztropnym, nierozważnym i niemądrym byłoby, gdyby ktokolwiek, kiedykolwiek zarzucił tak piękną imprezę, która wpisała się w klimat, wpisa-, wpisała się w Opatowiec. Myślę, że osiemnaście lat jest to dobry wiek i teraz tylko i wyłącznie można to rozwijać i kształtować jak dorosłego już człowieka.
Powiem tak, wianki dla, na osobach, które, yy, wianki opatowskie, yy, które nie były tutaj, a widziały te wianki, zrobiły ogromne wrażenie. Jest tych imprez, które wiążą się z Opatowcem, trochę, kilka.
Jest tych imprez kilka. Zdecydowanie wianki wpisują się w klimat, bo Opatowiec nad Wisłą położony jest i rzeczywiście staramy się te wianki zrobić tak z pasją, ze znawstwem i z takim, z takim duchem, co myślę, że powoduje miły odbiór, miły klimat. Jednocześnie wystawa koni w Opatowcu to jest taka bardzo znamienita i, i dostojna impreza. Jednocześnie trochę i zabawy, i, ale i też pokazane są konie. Tak naprawdę to coś, co przez setki lat było nieodłącznym towarzyszem człowieka, było jego pomocą, jego siłą właściwie i do, do, do boju, do walki, do pracy. Także ten koń w pięknym biegu pokazany, tak jak widzimy z tyłu, no jest, jest czymś, czym się należy szczycić, czym się należy chlubić, czym się i chlubić my chlubimy.
Są emocje w czasie wystawiania koni.
Zawsze są emocje. To jest żywe stworzenie. Nigdy nie wiemy, co się wydarzy, nigdy nie wiemy, co, co zadziała. Tak naprawdę ludzie lubią emocje, wszyscy lubimy emocje. Staramy się te emocje też w jakiś sposób kontrolować, żeby nie wybiegły poza pewne ramy, ale rzeczywiście dreszczyk jest.
To, że tu była przeprawa, to dla tego miasteczka, bo kiedyś Opatowiec był miasteczkiem, dla tej miejscowości jest błogosławieństwem, a w przeszłości było niestety pewnym, pewną niedogodnością.
No, żeby nie użyć słowa niewłaściwego. Rzeczywiście ma Opatowiec ten atrybut, myślę, że taki wyróżniający. Te kilkadziesiąt hektarów błoni na terenie Opatowca i właściwie po kilkadziesiąt w kierunku Podskala i Rogowa. To jest takie naturalne, prawdziwe zaplecze dla tego typu dzisiaj wystaw, imprez. Zresztą jest to naturalny ekosystem dla, dla zwierząt, w tym wypadku dla koni rzeczywiście.
Jest Opatowiec położony nad Wisłą, jest Opatowiec położony u styku Dunajca i Wisły. Była tu przeprawa, przeprawiał się tu wielokrotnie marszałek Piłsudski w czasie pierwszej wojny światowej i rzeczywiście ta przeprawa i ten, ten styk rzek powoduje pewne niedogodności. Rzeczywiście Opatowiec jest podmywany przez rzeki. Podobno ten teren Błoni Opatowieckich to jest coś, co kiedyś było na poziomie samego Opatowca. To dzisiaj wszystko się zapadło, bo, no bo Wisła.
Zapadło. Ale chcę powiedzieć, że ta przeprawa, to, że tu była przeprawa, sprawiało, że wojska przyjazne i nieprzyjazne tędy się przemieszczały.
Opatowiec jest położony, zresztą tak jak i gminy sąsiednie, na tym płaskowyżu proszowickim, płaskowyżu kazimiersko-proszowickim. Są to najżyźniejsze ziemie w tym terenie, na tym terenie Polski.
Hmm.
Było tu osadnictwo, były tu miasta, były tutaj osady, które od, można powiedzieć, od dziewięciu wieków czy ośmiu, dziewięciu wieków znakomicie się rozwijały. Było i pewnych rzeczy trudnych też. Były, był potop szwedzki, były właśnie zabory na granicy Wisły, był kordon pomiędzy Królestwem Kongresowym i Galicją. No, ten teren y, był doświadczony jak mało który.
Jak mało który. Jaki jest współczesny Opatowiec?
Współczesny Opatowiec, tak jak współczesna Polska, myślę, że podnosi się z pewnego takiego y, powojennego okresu, takiej smuty. To tak jak, jak, jak wiemy, no, dotyczyło to wielu miejscowości. Zresztą Opatowiec był spalony w osiemdziesięciu procentach w czasie wojny. I tak jak i cała, cała gmina, no, odbudowuje się pięknie. Myślę, że jest to dzisiaj znak czasu, że rzeczywiście te środki europejskie i takie dobre gospodarzenie powoduje, że się miejscowość i gmina rozwija. Tak mi się zresztą wydaje.
Rozwija się kultura. To ważne czy nieważne?
Znaczy, kultura kształtuje, kultura jest y, najważniejsza. Bez kultury by nas nie było, bez języka by nas nie było, bez mowy. Y, mamy się czym szczycić, mamy się czym chwalić. Nawet ten nasz teren, może niewielki, o niewielkim strategicznym znaczeniu, ale ma swój, swój rys, swoje piętno historyczne odcisnął na terenie tego terenu, czy, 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 czy gmin sąsiednich, czy miejscowości sąsiednich. Rzeczywiście staramy się w miarę naszych możliwości tutaj krzewić, kształtować i rozwijać kulturę. To są pieśni, to są piosenki, to są tańce.
No, teren jest rozśpiewany, powiedzmy sobie szczerze.
Yy, tak, jest od kilkudziesięciu lat wysyp talentów yy, pieśniarskich, śpiewaczych. Dotyczy to różnych ludzi, i młodszych, i starszych. Najłatwiej wykształcić od dziecka piosenkarza, śpiewaka, ale trzeba włożyć w to trochę serca, trochę pracy, trochę talentu też musi być, bo wiadomo.
Jest ten śpiew naszym wyróżnikiem, ale jednocześnie mamy kilka innych talentów i w piłce nożnej. Rzeczywiście mamy kilka talentów i, i w innych dziedzinach, no takich sportach bardziej wyczynowych, lekkoatletycznych, w malarstwie, to tak jak, jak wszędzie, prawda? No i mamy i matematyka, mamy i fizyka, mamy zdolnych ludzi, tylko trzeba im dać możliwość.
To miłe. Zbliża się burza, mam nadzieję, że nie będzie oberwania chmury. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że jutro będziemy świętować już naprawdę z dużą ilością publiczności. Rozmawiałem z panem wójtem Sławomirem. To jest trudne słowo, Sławomir. Sławek jest łatwo.
Jest, jest trudne, przyzwyczaiłem się do tego.
Sławomirem Kowalczykiem. Dzięki.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję Panie Wójcie za oddanie głosu. Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Starosto, Szanowny Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na osiemnasty Świętokrzyski Małopolski Czempionat Koni Małopolskich. Niestety obowiązki państwowe nie pozwoliły mi w nim uczestniczyć. Chciałbym jednak Państwu przekazać moje wyrazy uznania. Lach bez konia, jak ciało bez duszy. Mawiano w Rzeczpospolitej obojga narodów. A szczególnego rodzaju etos jazdy konnej pozostał w naszej kulturze bardzo silny, aż do czasów współczesnych. Dlatego też tradycja hodowli koni wierzchowych jest w Polsce ważną wartością. Cieszę się, że jest pielęgnowana i popularyzowana dzięki takim wydarzeniom, jak odbywający się dziś czempionat. Życzę Państwu, by te dwa dni były satysfakcjonującym zwieńczeniem starań, jakie włożyli Państwo w przygotowanie do tego święta. Członkom Okręgowego Związku Hodowli Koni w Kielcach pragnę zaś szczególnie podziękować za codzienną pracę oraz życzyć powodzenia w dalszej działalności i wielu sukcesów. Niech konie z polskich hodowli będą nadal naszym powodem do dumy. Podpisał wiceprezes Rady Ministrów, minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego, pan Jarosław Gowin.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, pozwolicie, że odczytam list od wojewody świętokrzyskiej pani Agaty Wojtyszek.
Bardzo dziękuję.
Niestety obowiązki nie pozwoliły jej dzisiaj z Wami być, ale na pewno następnym razem będzie. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na osiemnasty Młodzieżowy Czempionat Koni Małopolskich w Opatowcu. Ta tradycyjna już impreza nawiązuje do regionalnych zwyczajów oraz wyraża szacunek dla trudu hodowców i wdzięczność za ich dotychczasowe dokonania. Młodzieżowy Czempionat Koni Małopolskich wnosi ogromny wkład w rozwój regionu. Dzięki temu ziemia świętokrzyska coraz mocniej zapisuje się na mapie całej Polski. Życzę wszystkim Państwu wielu sukcesów oraz dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności. Z wyrazami szacunku wojewoda świętokrzyski Agata Wojtyszek. Dziękuję bardzo.
I o koniach by można mówić bardzo dużo. O, o nich jako o zwierzętach można mówić tak dużo, jak wśród ludzi o kobietach i wszystkiego by się nie wypowiedziało. Nie chcę, drodzy Państwo, silić na to, żeby, żeby te wszystkie sprawy poruszyć, tym bardziej, że wiem, że jeszcze będzie wielu znamienitych gości chciał zabrać głos. A za dużo Kowalczyków na scenie być nie może, bo by scena pękła, jak będzie za duże natężenie na jeden metr. Dlatego, kochani Państwo, ponieważ reprezentuję samorząd województwa, chcę w imieniu całego samorządu, Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego jako naszego regionalnego parlamentu, ale i zarządu z marszałkiem na czele podziękować wszystkim tym, którzy ten czempionat osiemnasty, ale wszystkie poprzednie organizują.
Dzień dobry Państwu, szanowny Panie Wójcie, dostojni goście, drodzy hodowcy, szanowni Państwo. Dzisiaj jestem akurat u Państwa, piękna pogoda, Opatowiec jak, jak zawsze, co roku, osiemnasty rok z rzędu już. Impreza się udaje, super, jestem pod wrażeniem. Natomiast jestem z moimi małymi hodowcami, co prawda zaczynamy dopiero od e, kucyków. Mamy w domu dwa kucyki, ale myślę, że w przyszłości też te większe koniki, czempiony się pojawią. Szanowni Państwo, chciałbym pogratulować już e, wszystkim hodowcom, którzy biorą udział w młodzieżowym czempionacie. Za chwilę będą, będą wyniki, natomiast trzymam kciuki i dziękuję Państwu, że tą piękną tradycję e, koniarzy podtrzymujecie i jeszcze raz gratuluję, a Państwu życzę wspaniałego popołudnia. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.
Drodzy goście, szanowni Państwo, ja w imieniu własnym, w imieniu władz samorządowych powiatu kazimierskiego na czele z przewodniczącym Markiem Augustynem pragnę tu dzisiaj na tym czempionacie wszystkich serdecznie pozdrowić. Przede wszystkim podziękować wystawcom, hodowcom, którzy tu do nas przybyli z całego województwa, z całego regionu i poddali się tej ocenie, bo kiedy przypominam sobie, zaczęliśmy organizować ten czempionat z ówczesnymi władami Związku Hodowców Koni i samorządem gminy Opatowiec, nikt z nas nie przypuszczał, że to doczekamy pełnoletności. Osiemnasty czempionat, zbliża się jubileusz i pewnie będzie organizowany dotąd, dopóki będzie zainteresowanie. Zainteresowanie tym pięknym zwierzęciem, bo
Witam Państwa. Chciałem podziękować za współpracę i za organizację osiemnastego Czempionatu Koni Małopolskich w Opatowcu. Tyle lat i panu Marszałkowi województwa świętokrzyskiego, panu Adamowi Aromasowi. Skromną taką statuetkę chcemy złożyć na ręce pana Tadeusza Kowalczyka, pracownika Marsz- Urzędu Marszałkowskiego, przewodniczącego Sejmiku, oraz na panu Nowakowi, staroście Kazimierza, tak. No i oczywiście tu wójtowi, panu Sławomirowi Kowalczykowi bardzo dziękujemy za współpracę i za pomoc w organizacji tego czempionatu. Dziękuję panu.
To będzie
Tak, tak, tak. Teraz
Panie starosto, wójtowie, samorządowcy i wszyscy zgromadzeni. W imieniu Dyrekcji Świętokrzyskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa składam wszystkim hodowcom za ich pracę, trud, osiemnastoletnie doskonalenie swoich linii hodowlanych, które tutaj mają wypracowane, doskonaleniu ich genów i wszystkich właściwości oczekiwanych przez hodowców. Składam im za ten trud podziękowania. Natomiast chcę również podziękować wszystkim rolnikom zgromadzonym tutaj za codzienną pracę w przededniu tych żniw. Życzę Wam wszystkich dobrej pogody, dobrych zbiorów, a hodowcom dobrych wyników, jeszcze lepszych. Dziękuję wszystkim i zapraszam do stoiska Arim w Kazimierzy Wielkiej, który pan Janusz Skoczek reprezentuje tutaj.